Przeczytajcie sobie treść i opis pod filmem. W opisie macie link do całej matury, jak i inne ważne informacje, jak na przykład linki do zadań podobnych. Zaczynamy. W zadaniu tym mamy dwie proste, jedną i drugą. Mamy odpowiedzieć, dla jakiego parametru m one są względem siebie prostopadłe. Zanim powiem jak, doprowadźmy obie proste do postaci kierunkowej, czyli takiej, żeby po jednej stronie było samo y. To te 2x przerzucam na drugą stronę, czyli y równa się minus 2x plus 4m. Oto już mam postać kierunkową. W tym drugim to przerzucę na drugą stronę, czyli 2y równa się minus, w nawiasie 2m minus 1, x plus 2. To jeszcze nie jest postać kierunkowa, jeszcze tej dwójki się muszę pozbyć, czyli dzielę przez 2. Y równa się całe to na 2, czyli minus w nawiasie 2m minus 1 przez 2, x plus 2 na 2 to 1. Teraz jak mamy już postacie kierunkowe, to łatwiej wyizolować współczynniki kierunkowe. Współczynniki kierunkowe to są te współczynniki przy x-ach, czyli tutaj współczynnikiem kierunkowym jest minus dwójka, a tutaj współczynnikiem kierunkowym jest to, co zaznaczyłem na czerwono przy x. Jeden współczynnik kierunkowy to minus 2, drugi współczynnik kierunkowy to minus w nawiasie 2m minus 1 na 2. Gdyby było pytanie, dla jakiego parametru są one równoległe, to bym zrobił jedno równa się drugie. Ale że jest pytanie, kiedy są prostopadłe, to jest jedno razy drugie równa się minus 1. Jeżeli dla kogoś jest to nowością, a są to rzeczy absolutnie podstawowe, to odsyłam do filmu pod tytułem Funkcja liniowa, gdzie robię takie i podobne zadania. Link jest w opisie na dole. Macie to nawet w tablicach maturalnych. Zobaczcie. Jedna prosta i druga prosta są równoległe wtedy, kiedy ich współczynniki są sobie równe, są prostopadłe wtedy, kiedy jeden współczynnik kierunkowy razy drugi równa się minus 1. W naszym zadaniu mamy taką sytuację. Jeden współczynnik kierunkowy razy drugi równa się minus 1. Dobrze, że tego minusa wcześniej nie wymnażałem, bo teraz łatwo się skróci z tym. Mało tego, dwójki również się skrócą po przekątnej. Mamy 2m minus 1 równa się minus 1. Minus 1 na drugą stronę i mamy, że 2m równa się 0. Jak podzielę na 2, to otrzymuję, że m równa się 0. Jest taka odpowiedź do wyboru. Jest to odpowiedź B.